Głównie spawacz, monter i pracuję w takim przemyśle dosyć ciężkim. Pani, widząc stan mojego palca, stwierdziła, że tu już nic nie da rady, tylko trzeba usunąć wały i skierowała mnie do Was.
Jest Pan zdziwiony, co wyszło?
No jestem trochę zdziwiony, nie powiem, że nie. Myślałem, że jest wszystko git, że jest wszystko dobrze, a tak, a nie jest git.
Że jest git. No nie jest git.
<laughs> No i...
W Poznańskim Instytucie Podologii kolejny dzień pracy. Z jakimi problemami pojawią się pacjenci tym razem? Choroby i dolegliwości stóp dotyczą osób w każdym wieku, nawet bardzo młodych.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Ksawery, tak.
Ja. Tak jest.
Pani Agnieszka już jest gotowa, za chwilkę poprosi do gabinetu, więc można zostawić kurteczkę, usiąść i poczekać.
Dobrze. Dziękuję. Mam na imię Ksawery, przyjechałem do Instytutu Podologii po to, aby usunąć narastające na moich palcach wały. Jestem 4 miesiące po konsultacjach i po zabiegu. Mam nadzieję, że dzisiaj zakończę całe leczenie i że szczęśliwie wrócę do domu.
Pana Ksawerego przyjmie magister Agnieszka Nowaczyk-Panasiuk.
<laughs> Dzień dobry, panie Ksawery.
Dzień dobry, Pani Agnieszko.
Zapraszam na kontrolę. Jak minęła panu podróż?
Bardzo dobrze. Wszystko na spokojnie.
Tak, bez żadnych komplikacji.
Bez.
Panie Ksawery, 4 miesiące terapii za nami, tak?
Jak najbardziej.
Tak jak sobie wspomnimy nasze początki, nie wiem, czy pan pamięta, jak pan trafił, to było 4 miesiące temu.
Tak, pamiętam, pamiętam.
Po takich swoich przejściach z wrastającymi paznokciami, po bardzo długich.
I to bardzo długich przejściach, już dobre 3 lata trzeba się było z tym męczyć, a w końcu już jest bardzo dobrze.
Jest bardzo dobrze.
Jest na dobrej drodze.
A pamięta pan, od czego się u pana zaczął ten problem?
Zaczął się ten problem generalnie, mi się wydaje, jak już w butach roboczych latem. Przepocone nogi, cały czas praca, praca i potem jeszcze dodatkowy, głównie spawacz, monter.
A co zawodowo pan robi?
I pracuję w takim przemyśle dosyć ciężkim, gdzie takie obuwie ochronne jest wymagane po prostu, aby nic się nie stało przy pracy.
Mhm. Mhm. No tak.
No i mi się wydaje, że tak jest.
I problem się nasilił. No ale rozumiem, że problem się nasilił, ale też wcześniej był problem, prawda? Bo od czegoś też się zaczęło, czyli w wieku dojrzewania zapewne te wały zaczęły przerastać, nadpotliwość.
Tak, jak najbardziej. Tak, i zaczęły narastać i już coraz gorzej, coraz gorzej.
Mhm.
Nie szło już trenować normalnie, ani nic innego, takich sportów uprawiać, tak jak najbardziej.
Aha, czy jeszcze sporty aktywne.
Nie szło już tego robić i później pierwszy podolog, który starał się mi pomóc, no chyba nie poszło już za bardzo dobrze.
Czy już było zbyt późno na klamry, prawda?
Tak, i staraliśmy się usunąć z dwóch stron paznokieć, ale Z czasem to narosło jeszcze bardziej i wtedy już trafiłem.
Ale gdzieś po drodze były jakieś już ingerencje chirurgiczne?
Tak, właśnie usuwanie tej płytki paznokciowej z lewej strony.
Aha, cała płytka była usuwana, tak? Czy resekcja klinowa?
Nie, całe. Resekcja klinowa, tak. Resekcja klinowa.
Czyli resekcja klinowa nie przyniosła efektów.
Tak, nie przyniosło.
I potem co było dalej? Trafił Pan gdzie dalej?
Później pojechałem do pani podolog w Chodzieży.
Mhm. Do pani Agnieszki Kulki Pan trafił z Chodzieży, tak.
Tak jest. Tak.
Mhm.
I pani, widząc stan mojego palca, stwierdziła, że tu już nic nie da rady, tylko trzeba usunąć wały i skierowała mnie do was.
Aha.
Do instytutu właśnie.
No to cieszę się, że został Pan tak pokierowany, bo bardzo dużo podologów na etapie takich właśnie mocnych przerostów wałów okołopaznokciowych. Niestety pomimo to, że chcą pomóc pacjentowi, niestety nie są już w stanie, jeżeli problem jest długotrwały, jest przewlekły, to taka placówka jak nasza rozwiązuje ten problem poprzez zabieg chirurgii palca, polegającym na tym, że wycinamy wały okołopaznokciowe, zakładamy szwy, no i po zdjęciu szwów patrzymy, jaka jest kondycja płytki paznokciowej, czy jeszcze wymaga skorygowania.
Jasne.
No i tak było w Pana przypadku, że wykonaliśmy plastykę wałów okołopaznokciowych, potem zostały usunięte szwy, następnie na kontroli u mnie stwierdziłam, że założymy u Pana klamry tytanowe i te klamry tytanowe nosił Pan 2 miesiące. Pięknie skorygowały płytkę paznokciową, bo po chirurgii palca ta korekta bardzo szybko przebiega. No i dzisiaj mamy kontrolę, więc dzisiaj zobaczymy, jak wyglądają u Pana te dwa palce, bo Pan miał i prawy, i lewy poddany właśnie plastyce wałów okołopaznokciowych.
I lewy.
To zapraszam na fotel.
Tak jest.
Proszę sobie usiąść. Pan Ksawery został skierowany do Instytutu Podologii z gabinetu pani podolog Agnieszki Kulki z Chodzieży w ramach współpracy międzygabinetowej w zakresie chirurgii palca. Pacjent zmagał się z wrastaniem paznokci. Problem zaczął się w wieku dojrzewania. Czynnikami, które się do tego przyczyniły, były nadpronacja, płaskostopie podłużne, powodujące nieprawidłowe obciążenie stopy. W wyniku częstych stanów zapalnych doszło do przerostu wałów okołopaznokciowych. Z tego powodu pan Ksawery został zakwalifikowany do plastyki wałów okołopaznokciowych. Chirurg usuwa nadmiar tkanki, modeluje wały paznokciowe i przywraca ich prawidłowy kształt.
W instytucie przeprowadzane są zabiegi podologiczne, ale również zabiegi mikrochirurgii palca. Trafiają tu pacjenci z najpoważniejszymi problemami.
Wyglądają o wiele lepiej, to bez dwóch zdań.
No wyglądają przepięknie i klamra już jest na samym końcu.
Super, pięknie. Tutaj do usunięcia ta klamra. I tutaj tak samo będziemy usuwać. Panie Ksawery, jestem zachwycona tym, co dzisiaj widzę, jak pięknie nam ta terapia przebiegła.
Ja również.
Ja nie wiem, czy Pan pamięta, z czym Pan trafił, ale też tutaj przypomnę, jak Pan do nas trafił, to ten przerost wału był naprawdę spory.
Pamiętam, pamiętam.
Proszę zobaczyć, jaki efekt udało nam się osiągnąć po wykonaniu tej chirurgii palca, po założeniu klamer tytanowych. Mamy pięknie rozprostowaną też płytkę paznokciową i tutaj mamy drugi paluszek i proszę zobaczyć różnicę.
Różnica jest diametralna.
No kolosalna. Tutaj widzę, że nawet ten wał był bardziej przerośnięty, bo palec, który...
Tutaj chyba zaczął być chorowity jako pierwszy w ogóle.
Ten tutaj, tak? Ten wał.
Tak, tak.
To proszę zobaczyć, jak w tej chwili. To, co było, zostało usunięte. Powiem tak, jestem zachwycona tą naszą pracą.
Ja również.
Oczywiście też higiena tutaj odgrywa bardzo ważną rolę u Pana, bo wiadomo, że Pan pracuje w obuwiu ochronnym, tak?
Tak. Bardzo długi czas pracuję właśnie codziennie w tym obuwiu ochronnym.
Mhm. Od ilu lat już Pan pracuje w tym obuwiu?
No powiem,
To są takie buty z blachą, prawda?
tak, buty z blachą, tak od dobrych 2 lat, bo nasza firma właśnie zajmuje się produkcją drzwi okrętowych, takich właśnie, które są <laughs> tak w porcie na przykład w Gdańsku, są składane tam wielkie statki albo również jakieś inne okręty i wtedy nasza firma się zajmuje właśnie produkcją.
O, super. O, to poważną funkcję Pan pełni, prawda?
Myślę, że dosyć poważną. No.
No, to naprawdę podziwiam.
Nie możemy sobie <laughs> pozwolić tam, żeby jakoś jakość nasza też była niska, żeby się nie stał jakiś wypadek na morzu albo coś. Musi to być zrobione konkretnie.
Super. No to właściwie to te buty tutaj noszone cały dzień też się przyczyniły troszeczkę do tego stanu zaostrzonego, jeżeli chodzi o te wrastanie paznokci, prawda?
Tak. Również. Przede wszystkim zmieniłem buty na buty z wkładką z kompozytu. Z tymi właśnie noskami zamiast stali jest kompozyt, który jest o wiele lżejszy, a również wytrzymałość ma bardzo podobną.
Ale co lepiej było, jak zmienił Pan but, tak?
O wiele lepiej. Lżejsze, tak, tak. Troszkę więcej kosztują, ale jest warto.
Mhm.
Wygoda i w ogóle komfort pracy się zmienił.
Mhm.
A tym bardziej jak pracuję od 8 do 12 godzin czasami w tej pracy, to
Super. Ale to tak Pan pracuje cały tydzień?
różnie, zależy. Zależy, co jest do pracy. Nie dość, że w firmie, to jeszcze dorywczo u siebie i
Ojej, ciągle jest Pan zaangażowany. To jak dziewczyna Pana wspiera w tym wszystkim. No bo tutaj z jednej strony mieliśmy problem z tym przerostem wałów, stanem zapalnym. Przecież to też Było uciążliwe dla Pana, prawda?
Było, jak najbardziej. Ale wspieramy cały czas. Myślę, że nie przestanie, ja również ją wspieram.
Tak?
Tak jak do pani zawsze przyjeżdżała ze mną, a dzisiaj nie miała akurat.
No właśnie, dzisiaj dziewczyny nie ma z Panem.
<laughs> Dzisiaj nie ma akurat.
Wyjątkowo.
Tak jest. No niestety, bo dzisiaj u dentysty ma wizytę również i
Aha, dobrze. To, co teraz wykonam, to w tej chwili usunę klamrę i jedną, i drugą, ponieważ przyszedł czas, żeby te klamry już usunąć i cieszyć się zdrowym, ładnym paznokciem, tak?
super.
Także co? No to działamy, zdejmujemy klamry.
Pewne ręce pani magister potrafią czynić cuda, a takie zabiegi wymagają nie tylko wyjątkowej precyzji, supernowoczesnego sprzętu, ale również delikatności, bo pacjenci przychodzący do instytutu przeważnie zmagają się z bardzo dotkliwym bólem. Leczenie sprawia, że mogą wreszcie o nim zapomnieć.
Piękna, piękna przemiana u Pana. A proszę mi powiedzieć, po wykonaniu tej plastyki wałów u nas, po zabiegu, było to dla Pana bardzo bolesne?
Myślę, że
Taki czas gojenia się.
dwa pierwsze dni, jak te szwy jeszcze tak trochę ciągłe, to wtedy bolało, a poza tym to tak jest.
Aha, to już było dobrze. Czyli do przeżycia, warto było.
<laughs> Jak najbardziej warto.
Panie Ksawery, a nim Pan do nas trafił, to z jakimi trudnościami się Pan zmagał? Czy to bardzo bolało, jakieś stany zapalne były, utrudniało to funkcjonowanie życia codziennego?
Jak najbardziej utrudniało na codziennie, żeby w ogóle cokolwiek robić.
Ale co, po całym dniu wracał Pan z pracy, zdejmował Pan buty,
No i palce były całe obolałe. Bo tak jest.
opuchnięte, tak?
Te stany zapalne też były naprawdę mocne i codzienny dyskomfort to już była norma.
Jakieś... Mhm.
A jak jeszcze byłem w trakcie robienia niektórych kursów i za bardzo czasu nie miałem akurat, żeby do podologa też jeździć i
Tak, tak. To domowo jak sobie Pan radził z tym problemem?
codzienne oczyszczanie te rany, żeby to...
Ojej. No tak, bo to już była...
Też dostałem wcześniej, przypisał mi pani podolog wcześniejsza, u której jeszcze byłem, to mi przypisała sreberko, takie okłady.
Aha, czyli opatrunek ze srebrem.
Tak, opatrunek ze srebrem.
Mhm.
Odkażanie, tam oktenisept, wszystko, a później się też również okazało, że niby narośl to jest od okteniseptu, czy coś takiego.
No tak, nie używa się okteniseptu już w tej chwili, nie? Ale kiedyś to...
No tak, domowe sposoby codziennie było, po prostu czyszczona była rana, codziennie dbałem, żeby to jak najlepiej wyglądało, ale efekt był znikomy i postanowiłem, że w końcu już trzeba
Mhm. Już był Pan zdeterminowany na tyle, żeby to rozwiązać definitywnie.
tak, ani potrenować, ani zagrać w piłkę, ani jakieś...
To dobrze, że Pan trafił do pani podolog Agnieszki z Chodzieży, bo wiedziała, jak tu Pana pokierować, prawda?
Tak, jak najbardziej. Tak jest, jak najbardziej.
I teraz tak, ten preparat Pan stosował przez czas terapii tych 4 miesięcy. Dzisiaj tak samo Panu ten preparat zalecę do domu. Jest to preparat, który pięknie goi rany po chirurgii palca. To jest serum Epione. Zawiera właśnie depantenol, aloes, kolagen, który pięknie właśnie i ma takie właściwości wyciszające i gojące i regenerujące płytkę paznokciową. Więc ciąg dalszy stosowania tego preparatu będzie, tak?
Dobrze.
Oczywiście też po zabiegu, jak byliśmy po usunięciu szwów, naświetlałam Panu też te rany laserem EWRL w celu przyspieszenia gojenia ran. I to też Pan pamięta, że fajnie nam przyspieszyło ten proces <clears throat> zagojenia się tej tkanki po chirurgii palca.
Tak jest, pamiętam.
No i myślę, że tak. No teraz tutaj nałożyłam preparat, chwilę zaczekamy, aż się wchłonie. I chyba przyszedł czas na to, żeby zrobić skanowanie stóp i dobrać dla Pana wkładki, tak? Bo jedną z przyczyn, które też predysponują właśnie do przerostu wałów okołopaznokciowych, jest nieodpowiednia biomechanika stóp, czyli nadpotliwość, która u Pana była, postawa, na pewno też przyczyniły się do tego dużego przerostu, bo przecież Pan ma dopiero 19 lat, prawda?
Tak. Jak najbardziej.
A ten problem już trwa 3 lata. Czyli najgorszy etap też właśnie u młodzieży, wiek dojrzewania, bardzo często też przyczynia się właśnie do przerostu wałów, do stanów zapalnych. No i do tego jeszcze Pan taką piękną pracę wykonuje,
No.
spawa Pan drzwi do okrętów, to coś cudownego.
Warunki ciężkie, tak jest.
Naprawdę podziwiam. Dobrze, no to myślę, że teraz już obniżę Pana i przejdziemy sobie na skanowanie stóp.
Dobór indywidualnie wykonywanych wkładek do butów jest pięknym zwieńczeniem leczenia pana Ksawerego. Właściwa biomechanika stóp i postawa będą zapobiegać powstawaniu kolejnych schorzeń.
Panie Ksawery, to co u Pana wyszło, to wyszło bardzo niedobrze. Bardzo dużo się dzieje. I pytanie, dlaczego Pan wcześniej wkładek nie nosił? Nikt nie zwrócił na to uwagę, że coś się dzieje ze stopami? Nigdy nie było?
Nigdy nie było nic takiego.
Gimnastyka korekcyjna, jakieś ćwiczenie fizjoterapeutyczne, wkładki nie były zalecane?
Nie. Nic.
To proszę zobaczyć, co się u Pana dzieje. Wysokość łuku obniżone, czyli płaskostopie. I prawa, i lewa stopa, tak? Oprócz tego, co jeszcze mamy? Nadmierną pronację, czyli stopy również nie układają się prawidłowo.
Czyli zaburzona biomechanika u Pana wpłynęła też właśnie na przerost tych wałów, do tego jeszcze nadpotliwość, wiek dojrzewania, obuwie ochronne, praca, którą Pan wykonuje po ileś godzin dziennie, stopy się pocą, no i niestety doszło do tej dolegliwości właśnie wrastające paznokcie, przerost wałów. No i tutaj oczywiście na ten moment ustawimy Panu prawidłową biomechanikę stopy, tak? I teraz wkładki, które nam zasugerowało. Najlepsze dla Pana będą wkładki Impact. To są wkładki, które mają bardzo mocną amortyzację, bo maksymalną. I one będą też bardzo dobre do chodzenia, tak?
Okej.
Dobrze?
Jasne.
Czy ma Pan jakieś pytania?
Myślę, że na ten moment chyba nie.
Jest Pan zdziwiony, co wyszło?
No jestem trochę zdziwiony, nie powiem, że nie. Myślałem, że jest wszystko git, że jest wszystko dobrze, a tak, a nie jest git.
Że jest git. No nie jest git.
<laughs> No i ewidentnie trzeba będzie nad tym popracować.
<laughs> Nie, czyli tak, trzeba będzie popracować, a przyszłościowo dobrze by było, żeby zrobić wkładki i osobne do sportu, osobne do butów do codziennego użytku, osobne do butów do pracy, butów ochronnych z blachą, ponieważ ta dysfunkcja jest u Pana spora, nie?
Roboczych. Jasne.
Dobrze? To teraz co?
Będzie trzeba.
Z tych paznokci teraz przejdziemy właśnie w popracowanie nad biomechaniką stóp.
Tak jest. Tak trzeba będzie zrobić.
No niestety. Od tego jesteśmy, więc pomożemy.
No tak. <laughs> Dziękuję.
<laughs>
Na indywidualnie wykonywane wkładki pacjenci Instytutu Podologii nie muszą długo czekać. Są one wykonywane na poczekaniu przy pomocy specjalistycznej aparatury. Jeszcze podczas wizyty można włożyć je do butów i cieszyć się wygodą chodzenia.
Panie Ksawery, proszę wstać. I jak w tych?
Jest różnica i to diametralna naprawdę. O wiele lepiej się czuję.
Tak?
Tak. <laughs> Jestem bardzo zadowolony z tego.
<laughs> Proszę się przejść kawałek, zobaczyć. I jak?
Jest z pewnością różnica.
Różnica duża, prawda?
Tak.
I to jest to, czego Panu brakowało, żeby uniknąć właśnie tego przerostu wałów. Bo tutaj prawidłowa biomechanika odgrywa bardzo ważną rolę.
A to nawet nie miałem pojęcia. A już teraz będę musiał sobie jeszcze do innych butów wyrobić wkładki i będzie super.
Także, czy jest Pan zadowolony?
Tak jest. Jestem bardzo zadowolony.
Podczas dzisiejszej wizyty usunęliśmy klamry tytanowe, ponieważ pan Ksawery ma nadpronację i płaskostopie. Wykonaliśmy badanie stóp skanerem 3D. W ramach domowej pielęgnacji na dzień zaleciłam stosowanie pudru marki Peclavus. Puder marki Peclavus zawiera ekstrakt z rumianku, rozmarynu, szałwi, a tym samym ułatwia utrzymanie suchych stóp, działa dezynfekująco i neutralizuje nieprzyjemny zapach. Na noc zaleciłam stosowanie serum Epione z kolagenem, ekstraktem z aloesu, pantenolem, olejkami w celu dalszego wspierania regeneracji płytki paznokciowej po zabiegu plastyki wałów okołopaznokciowych i terapii klamrami.
Czas na podsumowanie wizyty. W jakim nastroju jest nasz pacjent?
Panie Ksawery, to zapraszam. Nasza wizyta dzisiaj dobiegła końca.
Cieszę się.
Ja również się cieszę, że mogłam Panu pomóc. W tej chwili już tutaj zostawiam Pana na recepcji. Do zobaczenia.
Dobrze, i tutaj zapakuję jeszcze preparaty, które zostały zalecone przez panią Agnieszkę oraz zalecenia do tutaj korzystania wkładek.
Dobrze.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za wizytę i do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jestem już po konsultacji u pani Agnieszki. Dzisiejszego dnia ściągnęliśmy już klamry. Były one ze mną 3 miesiące, ale już na całe szczęście palce są zdrowe i myślę, że będę mógł zacząć z powrotem uprawiać moje ulubione sporty. Bardzo polecam Instytut Podologii u pani Agnieszki i cieszę się, że wykonałem wkładki, które będą mi pomagały w codziennym chodzeniu, bo faktycznie sytuacja z moją stopą już nie była za wesoła. Bardzo polecam Instytut Podologii.
A zadowolony pacjent to najlepsza wizytówka dla całego zespołu tego wyjątkowego miejsca.